Poradnik korzystania z aparatu Smiena osiem. Szlakiem nowohuckiego socrealizmu. Rozdział pierwszy. Klisza. Przed przystąpieniem do zdjęć potrzebować będziemy kliszy trzydzieści pięć milimetrów, nożyczek oraz aparatu radzieckiej produkcji Smiena osiem. Zdejmij tylną część aparatu. Przytnij nożyczkami fragment filmu tak, aby powstały symetryczne wcięcia. Nawiń powoli film, upewniając się, że jest zaczepiony o ząbki, a następnie ustaw czułość filmu oraz licznik zdjęć. Dla nas będzie to trzydzieści sześć. Rozdział drugi. Obsługa. Poznajmy podstawowe elementy aparatu. Pierścień przysłony, pierścień migawki oraz pierścień ostrości wyrażony w metrach, naciąg migawki, spust. Znajdź obiekt do fotografii. Po dobraniu kadru postaraj się oszacować odległość w metrach. Wybierz odpowiednią odległość, używając pierścienia ostrości. Ale co z naświetleniem? W tym celu wykorzystamy tabelę naświetlań. Po pierwsze, ustaw czułość filmu. Dla nas jest to I S O sto lub inaczej dwadzieścia jeden D I N. Wybierz miesiąc oraz porę dnia, przesuwając ząbkami po prawej stronie według tabeli. W punkcie drugim wybierz przedmiot zdjęcia, który będziesz fotografować. Ponownie przesuń ząbkami według odpowiedniej litery. Pogodę dobierzesz w ten sam sposób, a dzięki temu otrzymasz odpowiednią długość naświetlenia dla każdej przysłony. Dla przysłony pięć kropka sześć wyniesie ono jedną sto dwudziestą piątą sekundy. Cóż to? Czyżby możliwość przetestowania umiejętności fotografii portretowej? Ależ śmiało! Wiesz już, jak dobrać odpowiednie naświetlenie. Pamiętaj tylko o szerokim uśmiechu. Zaraz, zaraz. A może zdjęcie grupowe? Stałych osiedlowych obsiadaczy. No dalej, nie wstydźcie się. Moment, moment.
Mamy to! Rozdział trzeci. Szlakiem socrealizmu. Swoją podróż w czasie do wczesnych lat Polski Ludowej rozpoczniemy na Placu Centralnym. Stamtąd udasz się na jego reprezentacyjną arterię zwaną Aleją Róż oraz pobliskie osiedla. Napotkasz tam relikty dawnego życia, takie jak trzepaki, bary mleczne czy sznury z praniem. Być może nie o każdej porze roku. Zaledwie przystanek dalej znajduje się osiedle teatralne. A tam między innymi dawne kino Świt z jego imponującym neonem. Swoją drogą, czy odgadniecie, skąd osiedle teatralne wzięło swoją nazwę? Oj, cholipka, chyba o czymś zapomnieliśmy. W miejscu nieco oddalonym od centrum Nowej Huty znajduje się kombinat. Przed jego wejściem zaś centrum administracyjne. Najbogaciej zdobione budynki w Nowej Hucie. A na koniec, czym byłby socrealizm bez łuków triumfalnych oraz dumnie kroczących przez nie robotników? Najpiękniejsze ich przykłady znajdziecie na osiedlu Stalowym. Chwilunia. Czyżby coś było nie tak? Chyba pora na przerwę. Po wykonaniu zdjęć pora na wyjęcie rolki. Rób to ostrożnie. Jeszcze tylko chuchnięcie. Na szczęście.